Witam wszystkich, z tej strony Merol. Mamy dzisiaj dziewiątego lutego. Zapraszam na przegląd analizy technicznej, a w dzisiejszym odcinku omówimy sobie oczywiście standardowo Bitcoina, ostatnią nudę, gdzie za, za bardzo nic się nie dzieje właściwie na Bitcoinie. Omówimy sobie Ethereum oraz co najważniejsze przejdziemy do wykresu D X Y. D X Y daje sygnał na wzrost, co jest dosyć istotną informacją i dodatkowo wytłumaczę dzisiaj mój scenariusz na Bitcoina jeszcze raz. Porównamy to do D X Y, ponieważ widzę, że mm, nie rozumiecie do końca, o czym ja mówię, skąd wynikają jakieś strefy i dlaczego na przykład teraz rośniemy do góry, a wcześniej było dwanaście ka. Więc dzisiaj to wszystko wyjaśnię, co, jak i dlaczego. Także serdecznie zapraszam. I standardowo zaczynamy od Bitcoina z interwału czterogodzinowego. Ostatnio analizowaliśmy sobie, o tutaj rano dokładnie, w czwartek. Wyznaczyłem małą strefę na ewentualne odbicie tylko po szczyt. Była mała reakcja ze strefy i zejście w dół. Nie było sygnału, żeby zająć tutaj pozycji. I pozostaje teraz druga strefa, która została przeze mnie wyznaczona. Zobaczmy, co się tutaj narysowało. Dołki, które określałem jako do wywalenia. Już pierwsze dwa nam poszły. I teraz została tutaj cała chmara trzech dołeczków. W momencie, kiedy te dołki padną, raczej zobaczymy tutaj silny ruch ceny w dół. Właśnie do strefy, która była wcześniej wyznaczona. Strefa mm, zaczyna się od dwudziestu jeden tysięcy czterystu dwadzieścia do dwudziestu tysięcy dwustu siedemdziesięciu. W tej strefie można szukać przyłączenia się do longa. Ja dziś na grupie będę wyznaczał na pewno jeszcze poziomy, w których tutaj będę próbował zająć pozycję. I teraz tak, to jest mój handel na najbliższy czas, czyli long z tej strefy up minimum po ostatnie szczyty, a docelowo nawet wyżej. I teraz wrócimy sobie do spojrzenia z dużego interwału i teraz proszę wszystkich o uważne wysłuchanie mojej analizy. Po pierwsze, czy będzie dziesięć dwanaście tysięcy? Nie wiem, czy będzie dziesięć dwanaście tysięcy, to jest strefa do zajęcia pozycji. Mam jeszcze jedną strefę w okolicach czternastu tysięcy i w tym momencie strefa na czternaście tysięcy jest dla mnie dominująca.
Czy dostaniemy nowe dołki? Tak, ja uważam, że dostaniemy nowe dołki i pod to będę handlować. Mimo to daję dużą szansę jeszcze na wzrost, tak, żebyśmy się zrozumieli. To, że teraz będą wzrosty, nie wyklucza nowych dołków. Więc trzeba uważnie i ostrożnie słuchać. Teraz druga sprawa. Co z targetem trzydzieści tysięcy? Scenariusz jest u mnie prosty. Najpierw w ogóle sobie zaznaczmy może likwidację. W okolicach dwadzieścia pięć pięćset, dwadzieścia sześć pięćset. Zaznaczymy sobie to czerwonym kolorem. Tu są likwidacje. Bardzo duża liczba tych likwidacji jest mniej więcej na tym poziomie. I teraz co ja zakładam? Po starcie ze strefy, czyli fioletowy scenariusz, będziemy mieli pierwszy istotny opór, czyli właśnie likwidację na cenie. To są likwidacje nad ostatnimi wierzchołkami. Bardzo dużo zleceń. I teraz to będzie dla mnie najistotniejsza strefa i będę obserwował, co się tutaj narysuje, ponieważ jeżeli będzie na tyle dużo zleceń likwidacyjnych, które mogą napędzić ruch w drugą stronę, że trzeba po prostu bacznie na to uważać. Jest tutaj ich bardzo, bardzo dużo. I teraz ja nie będę zajmował tutaj pozycji short na tę likwidację, tylko ewentualnie poczekam na ruch ceny w dół. Ok? Czyli to jest pierwsza strefa, którą ja obserwuję na spadki, strefa likwidacyjna. Następnie wracam jeszcze raz do analizy. Strefa short główna u mnie zaczyna się od dwudziestu ośmiu tysięcy. No właściwie no do tych trzydziestu jeden czterystu. To jest najsilniejsze, to są miejsca dla mnie. I teraz tak, czy tutaj dojdziemy, czy to jest, czy to są pułapki i tak dalej. Oczywiście tu każdy może mieć różne swoje zdanie. Ja nie wiem, czy tutaj dojdziemy, nie mam tej gwarancji, ale ja pod to handluję po prostu. Czyli biorę longi i cisnę, ile się da. Jeżeli wcześniej dostanę sygnał na zawrotkę, to oczywiście ja to będę respektować i będę handlować w dół, prawda? I teraz tak, ja wyznaczając moje strefy, to nie jest tak, że tam cena na sto procent dojdzie. Tylko w momencie, gdy cena tam dojdzie do, do wyznaczonej strefy, to trzeba podjąć decyzję. Trzeba zobaczyć, jakie, jakie mamy odczyty na oscylatorze, co robi price action i tak dalej, i tak dalej. I wtedy podejmujemy decyzję o na przykład ewentualnych shortach.
Dobra, także mm, ruch wzrostowy mamy mniej więcej omówiony. Czekamy na dwadzieścia jeden tysięcy i lecimy do góry. Minimum po likwidację na, na, na pozycjach, a nawet i w okolicy trzydziestu tysięcy. Dlaczego tu? Bo tu jest bardzo dużo kasiory. Oprócz tego, że mamy likwidację na protokołach, znaczy, sorry, nie na protokołach, tylko w ogóle likwidację mamy, to na trzydziestu tysiącach jest bardzo dużo płynności, na której ja między innymi basuję, dlatego poluję w te miejsca. Teraz spadek. Co z dwunastoma tysiącami? Dalej uważam, że na dwunastu tysiącach, dziesięciu tysiącach jest najlepsze miejsce zakupowe. I część smart money będzie dążyła do tego, żeby zbić cenę właśnie w te okolice. Teraz pytanie tylko, czy im się uda, bo to nie jest gwarancja i pewnik, że my tutaj dojdziemy. Natomiast jest na to bardzo duże prawdopodobieństwo. Ja na przykład jeszcze moich głównych zakupów na Bitcoinie nie zrobiłem i będę robić je dopiero przy najbliższym spadku teraz, który ewentualnie ma się narysować. I teraz tak. Tak jak już po-, wspomniałem na początku, mam strefę na czternastu tysiącach. To ja już tą strefę wyznaczałem na grupie, tłumaczyłem, dlaczego ta strefa. I to jest mój pierwszy bastion, ponieważ biorę pod uwagę taki scenariusz, że jeżeli zaczną się już spadki, to biorę pod uwagę scenariusz, że tylko wybijemy ostatnie dołki, zaliczymy strefę i będziemy jechać up. Właśnie dlatego, bo bardzo dużo ludzi mówi o tych dziesięciu dwunastu tysiącach. Ja już widziałem na Twitterze, w internecie, że każdy już tą strefę widzi. Więc skoro każdy widzi tą strefę, no to niekoniecznie tam wrócimy. Może być tak jak z właśnie tymi mitycznymi stoma tysiącami, gdzie już nigdy tam nie, nie dojdziemy. Czy z biegiem czasu pewnie tak. Ale na poprzedniej hossie wszyscy mówili o stu tysiącach, a tam nie doszliśmy. I teraz to jest podobnie. dziesięć dwanaście tysięcy. Dlatego mam wcześniej strefę na czternastu tysiącach. Tak? I to jest bardzo istotne, że ta strefa jest wcześniej. Więc, mm, więc teraz tak, dwanaście tysięcy to jest mój ostateczny taki red, y, red scenariusz spadkowy, ale ja już się pakuję poniżej ostatniego dołka, jak będą spadki. Także scenariusz znacie. Ja jeszcze uważam, że będzie podbicie do góry i ruch ostry w dół. Bardzo ostry w dół, impulsowy. Dlaczego taki ruch? To zaraz sobie jeszcze to omówimy, gdy dojdziemy do D X Y. Teraz jeszcze jedną rzecz chciałem Wam pokazać. Mianowicie, gdy byliśmy tutaj na górze, To była podobna sytuacja, w sensie takim, że byliśmy... <clears throat> Był, by, zaczął się spadek, po czym wróciliśmy jeszcze wybić szczyty. Jeszcze raz. Tak, lekko wybiliśmy te szczyty i dopiero rozpoczął się impuls spadkowy. I teraz ja przewiduję podobny scenariusz, czyli jeżeli by sobie to porównać, to teraz aktualny dołek to był tutaj ten szczyt. Mamy teraz podbicie do góry, najprawdopodobniej po trzydzieści tysięcy zgarnąć kasę. Tutaj też było zejście po trzydzieści tysięcy zgarnąć kasę i nowy szczyt <clears throat> z realizacją. A tu będzie nowy dołek z realizacją. I uważam, że ten schemat się tutaj powtórzy i długoterminowo właśnie pod to handluję. Wszystkie moje analizy przez najbliższe tygodnie będą pod to właśnie, czyli ewentualny wzrost i spadek po nowe dołki. Cały wzrost będę układać do momentu, dopóki nie dostanę sygnału spadkowego, istotnego sygnału spadkowego. Na razie jeszcze tutaj nie dostałem takiego sygnału, więc dalej handluję do góry ze strefy. I tyle. Także Bitcoin, mam nadzieję, że został wyjaśniony doszczętnie. Mam nadzieję, że wszystko będzie zrozumiałe, a teraz przechodzimy sobie do kolejnego waloru. I przechodzimy sobie do D X Y. D X Y, który zbudował pierwszą strukturę akumulacyjną na ważnej, istotnej strefie na wzrosty. Ja co prawda miałem jeszcze poziomy niżej, ciekawsze do zajęcia pozycji. Niestety one nie zostały zaliczone, ale struktura jest <clears throat> tak naprawdę książkowa, można by powiedzieć. Też mamy niskie R S I, bardzo silny ruch impulsowy, przebicia szczytów jako potwierdzenie. Jedyne, co mi się nie podoba, to nie podoba mi się interwał dniowy, który nie zaliczył poziomu trzydzieści na R S I, a powinien. Więc teraz jest też taka opcja, że indeks dolara będzie powtarzał swoją największą korektę w trendzie, czyli to jest tutaj ta strefa jeden do jeden i z tej strefy dostaniemy jeszcze jeden dołek. Biorę to pod uwagę, ale struktura jest na tyle fajna, że może wcale tego nowego dołka nie będzie. To tak naprawdę zobaczymy w strefie jeden do jeden, co się zacznie tutaj rysować, czy będzie wzmożony popyt. I teraz wzrost na D X Y równa się oczywiście spadki na Bitcoinie. I aktualnie Bitcoin właśnie teraz robi mały spadek do strefy na dwadzieścia jeden tysięcy wyznaczonej, więc może być to idealne zgranie się scenariusza, kiedy dojdziemy do strefy jeden do jeden, Bitcoin zaliczy dwadzieścia jeden tysięcy, po czym Bitcoin zacznie rosnąć, a D X Y może wywali jeszcze dołki albo zrobi chociaż korektę, tak? Więc to może się spiąć. Natomiast teraz bardzo, bardzo ważna, istotna rzecz. Jeżeli D X Y zacznie mocno rosnąć do góry, to Bitcoin zacznie mocno spadać.
I teraz najważniejsze będą właściwie najbliższe dwa tygodnie, bo w ciągu najbliższych dwóch tygodni możemy właściwie dostać to wyciągnięcie na bitku, no bo później możemy mieć już mocne spadki wywołane właśnie indeksem dolara. Teraz jeżeli spojrzymy sobie na indeks dolara, to popatrzmy sobie z Wyckoffa na to. Z Wyckoffa mamy scenariusz, w którym była akumulacja, reakumulacja, no i teraz powinna być dystrybucja. Natomiast z czym by się to wiązało? Wiązałoby się to z tym, że indeks dolara zrobi ruch po nowy szczyt i dopiero ponad szczytem zacznie się dystrybucja. To jest scenariusz wyckoffowy. Dodatkowo to się też pokrywa z Bitcoinem i jego nowym dołkiem, na przykład na dwanaście tysięcy czy czternaście. Czyli no, rynki są tutaj spójne pod tym względem z dużego interwału. Przypominam, to jest duży interwał, czyli D X Y do góry jeszcze, a Bitcoin jeszcze w dół. Natomiast na mniejszych interwałach właśnie wygląda to już na różne sposoby, tak? Więc musimy być elastyczni i uważni na to, co się dzieje na D X Y i uważni na to, co się dzieje na Bitcoinie, bo jedno będzie wykluczało drugie. Więc zwracajcie uwagę na ten wykres i pamiętajcie, że tutaj jest scenariusz no, z Wyckoffa nawet po nowy szczyt. Z innych metodologii mm, raczej można powiedzieć, że duża część rynku będzie handlować na test formacji spadkowej, która się tutaj narysowała, czyli podbicie i spadek. I ja osobiście zobaczę tak naprawdę, czy będę, yy, znaczy będę chciał handlować po nowy szczyt, ale czy nie będę zamykać na przykład wcześniej pozycji, to zobaczę też po D X Y, który ewentualnie może dać tutaj sygnał na spadek. Także długoterminowy scenariusz jest ciekawy. Jak się rozwinie, zobaczymy. Ja koreluję D X Y z Bitcoinem i wiem, że teraz mocne wzrosty na Bitcoinie mogą mm, zniwelować moją, znaczy mocne wzrosty na D X Y mogą zniwelować moją strefę trzydziestu tysięcy na Bitcoinie. Zdaję sobie z tego sprawę doskonale. <clears throat> Dlatego ja nie mówię, że tam na sto procent dojdziemy, ale jak tam dojdziemy, to ja shortuję. Ok? Mam nadzieję, że teraz to będzie zrozumiałe i będziemy mogli sobie polecieć dalej. Skoro był D X Y, to zajrzymy sobie również do euro, e, przepraszam, nie euro, tylko U S D P L N. Jeżeli chodzi o U S D P L N, e, była chwila przerwy w pozycjach. Mieliśmy tutaj bardzo długi, długą konsolidację. Było kilka prób podejmowanych na grupie, na wejście. Niestety dostawaliśmy później spadki i wyznaczyłem jeden poziom gdzieś jeszcze tutaj na początku, za-, prze-, przed głównymi spadkami. Ustawiłem zlecenie i tak naprawdę było to zlecenie z dalszym stop lossem i czekałem, co się stanie. Poziom został zaliczony, ruch był bardzo fajny, dostaliśmy potwierdzenie ruchu. E, ja już pozycję swoją zamknąłem i teraz czekam na nową strefę, nowe pozycje. Aktualnie pozyc-, strefa jest wyznaczona między cztery trzydzieści osiem a cztery trzydzieści sześć i, e, w tej strefie s-, szukam po prostu sygnału. Zejście, R S I niskie, jakaś dywergencja, formacja świecowa i będę chciał handlować dalej U S D P L N do góry. I teraz <clears throat> patrząc też na D X Y, tutaj również mamy największą korektę w trendzie. Teraz to będzie ta korekta tutaj. Zobaczmy, czy ona już dotknęła strefy. Jeszcze nie. Natomiast może być tak, że tak, tak samo bliźniacza sytuacja jak w D X Y, że strefa da nam jeszcze nowy dołek i wynikałoby to też z pięciofalowego ruchu w dół. Natomiast dla mnie tutaj już bardzo silne potwierdzenie zmiany trendu jest. Więc nie przewiduję aż, znaczy zawsze muszę brać to pod uwagę, że będzie nowy dołek, ale w tym momencie, w, jeżeli chodzi o handel, nie przewiduję nowego dołka właściwie, dlatego będę chciał pchać do góry U S D P L N. Także <clears throat> strefa do obserwacji. Jeżeli ktoś tutaj też to brał z wcześniejszych analiz, no to to już tak naprawdę albo do skeszowania, albo do trzymania. No i tyle. U S D P L N dla mnie do góry. Jeszcze zobaczymy sobie z dniówki też, jak to wygląda. Na dniówce docelowy target. Jeżeli złamiemy strefę jeden do jeden, to dla mnie docelowym targetem będzie już strefa powyżej szczytu. Bardzo duża szansa. Oczywiście tak jak D X Y może zawrócić wcześniej, ale dla mnie tutaj mamy jeszcze niedokończone interesy na, na, na górze, także U S D P L N długoterminowo liczę, że jeszcze A T H wywali. I teraz kolejny bardzo istotny wykres dotyczący dolara, dotyczący bitcoina, czyli market cap U S D T. To jest bardzo istotny wykres dla mnie. I teraz zobaczmy, co się tutaj w ogóle rysuje od początku. Od początku już, już to też pokazywałem, ale mamy perfekcyjny impuls. Fala pierwsza, fala druga, fala trzecia. W fali trzeciej mamy też perfekcyjną piątkę. Jesteśmy teraz w fali czwartej, długiej, rozciągniętej w czasie, co też by się zgadzało. Zobaczmy, jak długa może być ta czwórka. Jeżeli tu mieliśmy taką strefę, No gdzie to jest teraz duplikowanie? A, klonuj, dobra jest. Zobaczmy. No to jeszcze trochę tutaj <clears throat> możemy się pomielić nawet do końca marca. To jest taka teoria, że korekta fali czwartej powinna być dwa razy dłuższa bądź dwa razy krótsza od poprzedniej. Także tu jeszcze trochę jest czasu, ale nie musi to zostać, że tak powiem, wykonane. I teraz ja tutaj mam jeszcze jedną strefę tak naprawdę pod tymi tutaj dołeczkami na, no tutaj pod tym dołkiem na, to jest procentowo, więc ciężko to przekazać, co to są za poziomy. Natomiast pod tym dołkiem właśnie tutaj mam jeszcze strefę. Dodatkowo R S I też tak nie wygląda tak fajnie jak na przykład na mm, U S D P L N czy na indeksie D X Y. Tutaj to jeszcze wygląda tak jakby tak jakby podnosili, ale nie mieli siły i jeszcze raz mieli zrobić dołek. Więc ja biorę to pod uwagę, że jeszcze tutaj dziabniemy w dół, co też wiązałoby się z wzros-, z wzrostami Bitcoina, więc po części się to spina. Natomiast gdy już dojdziemy do tej strefy, to no, według mnie zacznie się Armagedon na Bitcoinie właśnie spadkowy, ponieważ jeżeli market cap zacznie budować impuls po nowy szczyt, no to Bitcoin będzie spadać po prostu. E, jeżeli porównamy sobie wykres Bitcoina z market cap U S D T, możecie sobie to zrobić również sa-, s-, sami, no to zobaczycie, że to jest dokładnie odwrotność, więc może nie aż tak dokładnie, ale jest odwrotność, jeżeli chodzi o ruchy, więc przy ruchu do góry na market cap Bitcoin będzie jechał w dół, a tego też tu brakuje, wybicia jeszcze minimum szczytu o jednego dolara. Już to wystarczy, potem może market cap lecieć w dół, ale piątki też są wyciągnięte, więc może tu być bardzo mocny ruch do góry, tym samym bardzo mocny spadek na Bitcoinie. Czyli warto też sobie zwrócić uwagę na market cap U S D T. Tak naprawdę dolar rządzi rynkiem, więc na to powinniśmy najbardziej zwracać uwagę przy analizach Bitcoina. Tak? Dolar, dominacja U S D T i sam Bitcoin. Także zwracam uwagę na ten wykres. To również się spina z całym scenariuszem, który
Przedstawiłem przed chwilą.
Szybki update Ethereum teraz zrobimy sobie. Hmm. Mam tu wyznaczoną jedną strefę do zajęcia pozycji, ale szczerze mówiąc wydaje mi się, że ta strefa pęknie aktualnie, więc te alarmy można już pousuwać.
Co my tu mamy? Tu mamy jakiś stary poziom do usunięcia. Dobra, mamy dołki. Bardzo istotne dołki. Fajnie by było je wywalić i zabrać z nich kasiorę. I teraz liczę na to, że w momencie, kiedy Bitcoin będzie robił ruch do dwudziestu jeden tysięcy, Ethereum również zrobi swoją korektę. I teraz liczę na to, że wywali te wszystkie dołki i spadnie w okolice tysiąc czterysta dolarów. Cały czas liczę na, na, na ten scenariusz i no tutaj mam już jakieś spoty poustawiane. Będę na pewno też brać z tych poziomów long. Jeżeli się okaże, że nie dotrą mi do tej strefy, tylko gdzieś wcześniej na przykład zacznie się ruch do góry, no to no już będę szukał na grupie wtedy jakiegoś wejścia. Ale docelowo tak naprawdę na Ethereum nie robię nic, tylko czekam cały czas na, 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 na zejście korekcyjne i wtedy y, będę chciał dopiero pchać Ethereum do góry. Także taki szybki update, bo tutaj właściwie nic się nie zmieniło. I kolejny walor, czyli Shiba. Jeżeli chodzi o Shibę, raz na jakiś czas wpada na YouTube'a. Ja tutaj długoterminowo prowadzę mm, proces akumulacji na, również na TradingView, co zaraz Wam pokażę. I jeżeli chodzi o Shibę, ostatnio była wyznaczana hot strefa. Docelowo targetem hot strefy była niebieska strefa i to się właściwie teraz zrealizowało. I jeżeli chodzi o dalsze ruchy na Shibie, czego możemy się spodziewać? Jest oczywiście cały czas szansa, że wrócimy, wywalimy szczyty, jak najbardziej. Nawet byłoby to pożądane, żebyśmy weszli teraz głębiej w tą strefę niebieską. Natomiast potem oczywiście przewiduję spadek. I jeżeli chodzi o spadki, to mam dwa scenariusze. Pierwszy scenariusz, w którym nie wybijamy nowego dołka, jest tutaj bardzo silny support i jedziemy z już nowym trendem do góry bardzo, bardzo silnie. I tak naprawdę kończymy gdzieś tutaj proces akumulacji. Natomiast mam jeszcze drugi scenariusz, w którym wybijamy ostatni tutaj dołek na S C oznaczony. A jeszcze lepsza, jeszcze lepszy scenariusz byłby, gdybyśmy wybili dołek z poprzedniej akumulacji, ale nie wiem, czy to się uda. To by, to musiałby być naprawdę gruby ruch. Więc ja już będę tak naprawdę moje zakupy spot długoterminowe ustawiać od zero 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 dziewięć dwa sześć do sześćset dwadzieścia trzy. Tu będzie siatka zleceń. Co będzie złapane, to będzie złapane i jedziemy do góry. Teraz jeżeli chodzi o Shibę, to możecie sobie również zajrzeć na mm, mój profil na TradingView.
I tutaj również czasem pojawia się jakaś analiza. Aktualnie właśnie Shiba, czyli kontynuacja analizy. Część trzecia, można sobie kliknąć, na razie tylko lekko zaczyna się ruch. Są też inne analizy, nie wszystkie są udane, na przykład Bitcoin mi się tutaj nie udał, także tu jest nieudana analiza, ale chciałem Wam pokazać wcześniejsze analizy Shiby. Czyli tu na przykład była wyznaczona hot strefa, target po strefę wyżej, wszystko ładnie opisane i dostajemy ruch do strefy. Wcześniejsza analiza, co tutaj jeszcze było? Strefa do wybicia i hot strefa do zajęcia pozycji. Najpierw podbili do góry, ale w końcu też tu zostało wybite i hot strefa została zaliczona. Także prowadzę sobie tutaj czasami też jakieś analizy, ale wszystko ląduje i tak w grupie najpierw, więc tam jest, że tak powiem, priorytet, a później to ląduje czasami na TradingView. Także też możecie sobie zajrzeć. Na TradingView są tylko długoterminowe analizy z dużego interwału. Tam nie ma małych interwałów, więc nie ma opcji, żeby tam sobie coś pohandlować na małych interwałach. Dobra, także Shiba bardzo fajnie zareagowała na strefę. Dodatkowo wybiliśmy jeszcze tutaj wierzchołek z lewej strony jeden. Może już być spadek, ale jeszcze wydaje mi się, że podbiją. Dlatego mm, sobie poobserwuję. Ja na razie nie otwieram żadnych pozycji short. Głównie obserwacja, bardziej nastawiam się pod zakupy spot. Także tak wygląda Shiba. I teraz przechodzimy sobie do Avaxa. Avax był analizowany kilka razy ostatnio. Jednym z wejść na Avax mieliśmy tutaj. Można sobie cofnąć. Było parę nagrań temu, czyli gdzieś na początku roku, bądź pod koniec jeszcze gdzieś w grudniu była analiza o wejściu. No później na pewno był też pokazany efekt, bo to pamiętam. Także tutaj bardzo ładnie siadła strefa na Avaxie. Co dalej? Wyznaczyłem lokalną strefę, może nie na short, tylko po prostu strefę oporu. Na razie ta strefa oporu dała tutaj jakąś reakcję. Zejdziemy sobie na interwał niżej. Na interwale niżej mam wyznaczoną strefę do zajęcia pozycji. Jest to strefa od osiemnastu trzydziestu, osiemnaście trzysta osiemdziesiąt, szesnaście pięćset siedemdziesiąt dziewięć. Właściwie <clears throat> nie chcę, żeby tutaj ten dołek został przebity. I w tej strefie będę próbować zająć pozycję long po sygnale. A moim docelowym targetem będzie no minimum szczyt. Ale skoro pierwsza strefa oporu już zadziałała, to w takim razie będę się czaił na drugą strefę oporu w okolicach dwudziestu pięciu dolarów. Wstawiam sobie alarm przed strefą, żeby, <clears throat> żeby mi to nie uciekło.
I będę próbował to wziąć. Także AVAX, strefa do obserwacji, na potencjalny jeszcze ruch do kolejnych stref oporu. I właściwie jeżeli chodzi o AVAX, to jest tyle. <clears throat> Jeżeli chodzi w ogóle o dzisiejszą analizę, to również to jest wszystko. Mam nadzieję, że zrozumiale wytłumaczyłem Bitcoina i D X Y, jak podchodzę do tematu, jak to będę handlował. Także mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. I cóż, mogę Wam podziękować za dzisiaj. Serdecznie zapraszam na przyszły tydzień na analizę. Zapraszam również do grupy, w której handlujemy zdecydowanie więcej setupów. I życzę Wam dobrego handlu, dobrego weekendu. Trzymajcie się, cześć.